Dobra, także cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Farminga 25 z polskiej wsi. W dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie, zaczynamy od naszego Masejka Fergusona i lecimy z żniwami owsa. Także no, w dzisiejszym odcinku sobie zrobimy szybkie żniwa owsa. Także mam nadzieję, że to jako tako wyjdzie. Oczywiście w poprzednim odcinku, no można powiedzieć, że poza odcinkiem, po poprzednim odcinku, żem sobie ładnie, elegancko pszeniczkę dokosił. Tej pszeniczki nam wyszło, już wam mówię, moi kochani widzowie, 13 tysięcy litrów. Także no, na razie jest piękny plon. Teraz sobie lecimy z żniwami owsa, no ale mam nadzieję, że jako tako nasz kombajnik da radę, no bo sami widzicie, że naprawdę na niezłej rezerwie jedziemy. I tak to właśnie wygląda. Oczywiście jest sierpień, pierwszy dzień sierpnia, także no upał jak nie wiem co. A my sobie kosimy owies. Oczywiście na początku odcinka no to bardzo serdecznie Was zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jakiej subskrypcji na tym kanale, żeby Was nie ominęło więcej odcinków z tej oto pięknej serii, jaką jest ta Polska Nasza Wieś, gdzie naprawdę mam nadzieję, że wystarczy nam tego paliwa, no bo <laughs> jak nam nie wystarczy, to nie mamy jak zatankować naszego kombajnu, a żeby jechać na stację, to jednak kawał drogi by trzeba było pojechać. No ale zawsze mam tą nadzieję, że wytrzymamy i damy radę, także no, warto zostawić łapeczkę w górę i tą subskrypcję, żeby nie ominęło Was więcej takich pięknych, zarąbistych akcji. Oczywiście zapraszam do opisu, tam macie link do Czitosa i Karolka do kanałów, dzięki czemu możecie zobaczyć, co tam nasz team tworzy. Dobra. Oczywiście, co bym chciał jeszcze dodać, no to bym chciał dodać, że dzisiejszy odcinek będzie nie za długi, nie za krótki. Mam nadzieję, że te żniwa tego owsa uda nam się ogarnąć. Dobra, mamy 70% po przejechaniu jednego przejazdu naokoło. Sobie ładnie, elegancko już wysypiemy nasz zbiornik do oczywiście na przyczepę. No bo i tak, i tak byśmy sobie nie dali rady przejechać naokoło jeszcze raz.
Dzięki czemu teraz jeszcze objedziemy <laughs> sobie jeszcze raz i się zrzucimy i wtedy będziemy już jeździć raz przy razie, bo jednak te pole owsa jest dosyć długie. W ewentualności weźmiemy się za, no można tak to powiedzieć, przejażdżkę do naszego CPN-u, no bo sami widzicie, <laughs> że przejechaliśmy do dosyć mały kawałek, a nasz kombajn trochę tego paliwa wypił. No chyba, że zrobię krótkie cięcie i będziemy mieć zatankowany nasz cały kombajn. Także chyba się do tego przyczynię. Chociaż tak, będę musiał się do tego przyczynić, także zaraz wracam. Dobra, ja jestem po krótkim cięciu. Jak sami <laughs> widzicie, w jaki sposób naszym kombajnem dojechałem na stację. Sobie ładnie, elegancko o tej 10 godzinie zatankowaliśmy nasz kombajnik i jedziemy znowu na pole owsa kosić. No niestety nie przewidziałem tego, że nasz kombajn tyle potrafi zjeść paliwa. Także no musiałem szybko jechać na tą naszą oczywiście stację, więc no lecimy na pole. I co jedynie mogę powiedzieć, to mam nadzieję, że ten odcinek niedzielny się jako tako przyjmie. Także co, jeszcze korzystając z tego, że jest oczywiście początek tego odcinka, no to hashtagiem dzisiejszego odcinka będzie hashtag Massey Ferguson, a ja przypnę wam serduszko do komentarza. Oczywiście, jak sami widzieliście, jakiś cham mnie tutaj wyprzedził. No, niesamowite rzeczy. Ale to mi się nie śpieszy, jemu się tylko śpieszyło, więc no takie tutaj buty. Pod względem takim, można to powiedzieć, naszym, owsa, no dosyć, można powiedzieć, że pięknie sypie. Mam nadzieję, że z tych 80 arów trochę tego owsa będziemy mieć dużo, bo wiecie, jak będzie go za mało, no to jednak będziemy stratni, a tego byśmy nie chcieli mieć, bo jednak jak <laughs> będziemy mieć dużo owsa, sprzedamy go, będziemy mieć więcej pieniążków, żeby kupić no jakieś nowe nabytki, w ewentualności postawić zagrodę dla naszych zwierzątek, które no, bardzo serdecznie bym chciał tutaj na tej serii powitać, bo to jednak nie będą krowy, co no już mówiłem na poprzednich odcinkach, ale będziemy się zajmować innymi zwierzętami niż dotychczas. Dzięki czemu no, będziemy mieć po prostu lepszą robotę, taką bardziej polską, chociaż wiadomo, Polska teraz to jest jednak dominacja gospodarstw rolnych, które są oparte na chowie mlecznym. Nie wiem, czy to tak można powiedzieć, ale na tym chowie mlecznym większość gospodarstw rolnych w Polsce się po prostu utrzymuje. Dobra, my sobie jeszcze jedziemy raz dookoła. No, 7. minuta odcinka. Przez to, że no, na tą stację pojechaliśmy, mamy po prostu <laughs> więcej minut odcinka. No bo jednak w dzisiejszym odcinku miałem zaplanowane tylko żniwa owsa, ale to można powiedzieć, że możemy dzięki temu zainicjować inne zmagania na naszej gospodarce, bo jednak jeżeli jest ten sierpień, to będziemy mogli sobie po prostu rozpocząć orkę pod rzepak, żeby ten rzepak nasz piękny zasiać, bo wiadomo, sierpień to idealna pora na siew rzepaku. Także no, zobaczymy, jak to w ogóle będzie. Czy tylko będzie odcinek z tych naszych żniw, czy sobie jakoś umilimy czas i będziemy po prostu więcej roboty tutaj wykonywać, bo tak można powiedzieć, że liczyłem, że te żniwa zajmą 20 minut, <laughs> ale sugerując to, jaki nasz Massey Ferguson ma przerób, bo to wiadomo, że przerób ma lepszy niż Bizon, no to można powiedzieć, że dosyć szybko nam to idzie, dzięki czemu po prostu będziemy sobie tutaj ładnie, elegancko może zaczynać nową puchę, a może nie. Na razie jest 9. minuta odcinka. Ja jestem pod wrażeniem, że ktoś to ogląda. Nie no, śmieję się. Lecimy śmiało z tymi żniwami. Fajne jest to, że w jedną i w drugą stronę mamy praktycznie większość zbiornika, co nam daje na pewno lepszy wynik niż przy rzepaku, a dzięki temu będziemy mieć więcej pieniążków, bo wiadomo, owsa kurom nie będziemy mogli rzucić, ewentualnie jakimś koniom, ale koni na razie mieć nie będziemy, no bo przy koniach to jednak jest trochę więcej roboty, a po co sobie utrudniać życie, skoro można po prostu tutaj ładnie, pięknie ten owies sprzedać w ewentualności jakiemuś koniarzowi, który będzie zadowolony. I dobra, tutaj widzę, że mamy przejazdu w jedną i w drugą stronę i mamy koniec z żniw owsa. Także no, szybkie polskie żniwa. To mi się kurde podoba. Nawet nie strzeliliśmy miniaturki, ale to zaraz się, można powiedzieć, odmieni. I taki tak odcinek w niedzielę to wyjdzie no około godziny 10. O, nawet mamy, tak można powiedzieć, że piękną sprawę z miniaturką. O. I to mi się podoba. Chudy już włączamy, żeby was tutaj nie ciekawić, ile pieniążków <laughs> mamy i tak dalej. Na razie idzie wszystko ładnie, pięknie. Te pole jest to, no można powiedzieć, ładnie, pięknie wykalkulowane pod ten header. Dzięki czemu ładnie, pięknie jedziemy w jedną. No tutaj sobie zrobimy zakrętkę w drugą stronę i będziemy mieć chyba dwie przyczepy pełne. No w ewentualności będziemy mieć trochę nadmiaru tego owsa, ale mam nadzieję, że będziemy mieć po prostu pełne dwie przyczepy, co nam da, no, najlepszy wynik, jaki dotychczas miałem tego owsa, co też, no można powiedzieć, się przerzuci na <laughs> większe zakupy po zimie, bo wiadomo, wszystko będę sprzedał po zimie, kiedy cena będzie na najwyższym punkcie. Wiadomo, gramy na poziomie łatwym, No, więc może jakiś nowy ciągnik, w ewentualności, bo mówię, zagroda dla naszych nowych zwierząt, chociaż na razie kury mamy. Kury już tam jakieś jajka produkują, także jestem happy. I dobra, happy jestem pod tym względem, że no, te żniwa skończyliśmy. Kombajn wiadomo, by fajnie było umyć, co dzięki temu, że mamy jeszcze te 7000, możemy sobie postawić Kerchera i chyba to zrobimy. Umyjemy po prostu 60 przyczepy i odstawimy na razie sen zimowy. Tak samo kombajn umyjemy, wiadomo, 60 jeszcze będzie używana, ale kombajn <laughs> będzie mógł iść po prostu sobie w sen zimowy. Dobra, mamy gdzieś około 6000 litrów owsa, co nam daje naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Dobra, wchodzimy sobie w budowę. Halo, halo, budowa, budowa. Budowa wjeżdża, narzędzia, tak, narzędzia. Jeżeli chcemy mieć tego naszego Kerchera, to byśmy musieli sobie, o właśnie, w tym miejscu go postawić. To mi się naprawdę podoba. Umyjemy sobie od razu kombajn. Także pryskamy, myjemy, myjemy, żeby ten kombajn był po prostu czysty. Wiadomo, lepiej by było go przedmuchać, ale umyć naszą piękną lipińską wodą to też jest jakiś tam dobry pomysł. Dobra, umyję od razu 3PK, bo 3PK też jest trochę ubrudzony. 60 też wiadomo by było dobrze umyć, ale 60 jeszcze będzie miała swój czas z orką, dzięki czemu będzie ona mogła jeszcze sobie z tym oczywiście poczekać. No, dachu nie umyliśmy, ale czy to nam przeszkadza? No, mi się wydaje, że nie. Dobra, odczepiamy sobie header. Zaraz wjeżdżamy sobie ładnie, elegancko do naszego garażyku, gdzie ten kombajn powinien być. Dobra, żebyśmy się tylko jano ano złamali, a ja będę bardzo zadowolony. Kombajn sobie już zamykamy. Bierzemy się za naszą 60.
Mamy 6, no można powiedzieć 600 tony. Trochę 60 nam spadła, ale to też nie żaden problem. Oczywiście tutaj po naszej pięknej pszenicy będziemy mogli sobie posiać rzepak. Na razie chyba mam nadzieję, że żadnego wymagania od naszej ziemi nie mamy wapno albo coś w tym stylu. Nawet sobie właśnie zapiszemy i zobaczymy, czy żadnego wapna nie mamy do wymagania. Czekajcie, bo ja tutaj się jeszcze w tym farmingu gubię w tym menu. Tak, wapno jest tylko wymagane pod rzepak, znaczy po rzepaku i po rzepaku. Także no, sobie te dwa pola nasze małe po rzepaku przy pewnym czasie ładnie, elegancko obrzucimy tym naszym wapienkiem. Dobra, przyczepy zostawiamy tutaj na przejeździe. Mam nadzieję, że sąsiad nic nie powie na ten przejazd, że jest z przyczepami zawalony. 60 bierzemy i bierzemy się za orkę pod nasz piękny rzepak. Mam nadzieję, że chociaż trochę tego pola zaoramy. Chociaż troszeczkę. To do tych, no można powiedzieć, 30 minut sobie ładnie, pięknie no po prostu nagramy tą orkę. Dobra, mniej więcej jakoś środek pola byśmy musieli właśnie w tym momencie znaleźć. Rzucamy trzeci bieg i jedziemy jak po prostu traktor chce. Najważniejsze to, żeby bruzda wyszła w miarę prosto. Jeżeli bruzda wyjdzie w miarę prosto, no to orka po prostu będzie udana. Dobra. Nieważne na ile razy zrobimy poprzeczniak, bo i tak, i tak bruzda wyjdzie nam na polu. No pod tym względem takim, że wiadomo, później będę jeździł od środka, tylko będę po prostu zaczynał sobie od naszych pięknych końcówek pola, od miedzy, no bo inaczej nie widzę tej orki, jeżeli mam być szczery. W ewentualności jakbyśmy jeździli naokoło, to też by było dobrze, ale wiadomo, że tak jak teraz oramy, to jest w miarę dobrze. Dobra. 60, no po garach trochę dostanie. Miejmy nadzieję, że będzie żyła na następny <laughs> sezon, bo jednak wszystkie nasze pola będzie trzeba przeorać, żeby tutaj jakieś tam piękne, eleganckie uprawy nasze zebrać, bo wiadomo, bez orkowca nie mamy. Nawet nie mamy takiego ciągnika, żeby nam pociągnął, bo 60 w ewentualności ma no, maksymalnie kręci do 70 koni. Także no, nie dość, że jest za lekka, no to żadnego takiego bezorkowca do niej mieć nie będziemy. Ogólnie, tak jak patrzę, no to ta orka idzie dosyć sprawnie. I tak jak bym był szczery, znaczy w sumie jestem szczery, tak jakbym po prostu powiedział, to w jeden odcinek jestem w stanie te pole zaorać, no bo jednak przez te trzy skiby ubywa pola, a tutaj trzeba pamiętać, że mamy największe pole, bo to jest pole, no takie ala hektarowe, dzięki czemu, no można powiedzieć, że 60 będzie miała no trochę motogodzin, no i trochę tego paliwa nam spali. Oczywiście robimy jakieś zygzaki z tą naszą piękną bruzdą, no ale to już chyba mam nadzieję, że się przyzwyczailiście. W tym farmingu wiadomo, mogę jeździć sobie na GPS-ie, ale to wyglądać fajnie nie wygląda, zwłaszcza że mamy stare sprzęty. Mimo że nie gramy tak stricte realnie, no to jakiś tam realizm trzeba w pewnym momencie zachować, żeby to jakoś nam też grało i wam się podobało. Mam nadzieję, że ten poziom łatwy już wam się podoba, bo to nam pozwoli się bardzo szybko rozwinąć.
A nie powiem, że na normalnym sobie nie pograł, tylko że pod względem takim, żeby się rozwijać, po prostu muszę na tym łatwym grać, bo no, dla was to będzie bardziej interesujące i dla mnie to będzie satysfakcjonujące, bo jeżeli miałbym przez 5 sezonów 60 tłuc te nasze 3 hektary na krzyż, to można powiedzieć, żeby się znudziło. A tak jak no, będziemy dostawać dobre pieniądze, no to kupimy sobie po prostu większy sprzęt i będzie już ta robota szła dosyć, dosyć szybciej. Tak samo jak weźmiemy sobie jakieś tam piękne nasze nowe zwierzątka, które no mam nadzieję, że w jakiś sposób uda mi się dojść do nich. I też się zastanawiam, jak ja będę karmił, bo jeszcze tych zwierząt w farmingu nigdy, przenigdy nie hodowałem. A kiedyś miałem taką myśl i chrapkę, żeby te zwierzęta sobie pohodować w farmingu, chociaż, bo w prawdziwym życiu ich, no można powiedzieć, że nie za zbyt lubiłem. Także no, ci, co są czasem na live'ie, to mogą wiedzieć, jakie to zwierzęta. Ci, co nie byli na live'ie, no to no niestety nie wiem, czy jest zapis tego live'a, ale też całego live'a oglądać, żeby się dowiedzieć, jakie zwierzęta, no to jest bez sensu. Lepiej zasubskrybować kanał i poczekać do tej, no można powiedzieć, sprzedaży tych plonów i na wiosnę, dzięki czemu będziecie wiedzieć od razu, jakie zwierzęta wybrałem sobie tutaj na dochód taki, no można powiedzieć, że główny. Także tak to właśnie wygląda. Dobra, tu jedziemy sobie. No trochę tą, no mówiłem, bruzdy bym musiał poprawić, bo tylko przednie koła 60 nam wpadają w tą bruzdę, a już tylne tylko mogą o tym pomarzyć. Tylne, no to nam oczywiście gniotą te nasze pole, ale to też problemu żadnego nie ma. Ja też w sumie tego problemu nie mam. Tylko się morda mi cieszy, że naprawdę dosyć dużo tego pola już przeoraliśmy.
W no niecałe 5 minut, można <laughs> powiedzieć, już widać efekty naszej pięknej pracy. Wiadomo, chciałem ogólnie tutaj pług dwuskibowy, ale stwierdziłem, że jeżeli 60 ma turbinę, no to z tymi trzema skibami, no to sobie powinna no radzić, no nie powiem jak, z palcem, no też nie powiem gdzie. Powinna sobie tutaj poradzić, zwłaszcza że górek jakichś mocnych nie mamy. Wiadomo, tam gdzie talerzowaliśmy Perkinsem, no to jedynie jakaś taka górka jest, no ale to jest jedyne pole na całe nasze hektary, bo tutaj te pole, które teraz oramy, no to jakaś mocna górka nie jest. Oczywiście tutaj sobie jako taką naprostujemy naszą bruzdę. Mam nadzieję, że uda się. I chyba się to nam udało. Dobra, 25 minuta odcinka. My mamy, no, 1/3 pola na pewno zaoraną. No nie można powiedzieć, że nie. Także żniwa i 1/3 pola zaorana to jest na razie dobry wynik na odcinek. Bo i tak w następnym odcinku byśmy sobie tutaj ładnie, elegancko pobronowali i oczywiście zaczęli siewy rzepaku. Wiadomo, na chwasty nic na razie nie musimy pryskać, bo tutaj jednak orka powoduje to, że tych chwastów naprawdę nie ma dużo, gdzie jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo to jest duża oszczędność. Wiadomo, pracochłonność, ale przy naszym areale, no to oszczędność na pestycydach to jest większa oszczędność niż te, no można powiedzieć, oranie, bo orka, no to sami widzicie, że przez, no, niecałe 5 minut dosyć dużo tego pola zaoraliśmy, zwłaszcza że 60 chodzi na trzecim biegu, no tak można powiedzieć, że w większym półgwizdku jeździ i nie odczuwa tego pługa. Miejmy nadzieję, że tak będzie się to wszystko utrzymywać. Także to tak to wygląda. Ja mi się trochę spać chce, także no, jedziemy ostatni kawałek.
Taki, można powiedzieć, niedzielny odcinek na szybko. Wydaje mi się, że Wam się on spodoba. Godzina 16 w farmingu, a przy tej pięknej bestii, czyli naszym Ursusie C360, będę się z Wami żegnał. Do następnego odcinka. Już, no można powiedzieć, że w przyszłości. Także na razie trzymajcie się, cześć.